Zawodnicy Clearexu od jedenastu lat nie zakończyli sezonu na podium. Teraz od tego celu dzieliła ich jedna wygrana. Jednak Piast wybitnie chorzowskiemu zespołowi w tym sezonie nie leży. Obalić tę teorię starał się już w siódmej minucie Mikołaj Zastawnik, popisując się ładną indywidualną akcją i było jeden do zera. Odpowiedział w dziewiątej minucie gliwicki łowca bramek, czyli Rafał Franz. W dwunastej minucie po dograniu piłki z autu mocno uderzył Sebastian Szadurski, przyjezdni wyszli na prowadzenie. Zespół Mirosława Miozgi mozolnie pracował na bramkę wyrównującą. Tuż przed przerwą Adam Wędzony wypatrzył przed polem karnym Sebastiana Leszczaka, który nie dał szans golkiperowi. Po zmianie stron kibice długo czekali na kolejne bramki. W dwudziestej dziewiątej minucie Leszczak płaskim strzałem po raz kolejny zmusił do kapitulacji Macieja Rozmusa. W trzydziestej pierwszej minucie swoją wysoką formę w końcówce sezonu potwierdził taką bombą Maciej Mizgajski, było cztery do dwóch. Gości starał się jeszcze poderwać do walki Douglas Ferreira. Jednak ten wieczór należał do Clearexu. W trzydziestej szóstej minucie Zastawnik przejął futsalówkę w środkowej strefie, a kiedy wróciła do niego ponownie zatrzepotała w siatce. Chwilę później w taki sposób hat-tricka skompletował Leszczak. A zdobycie brązowego medalu przypieczętował Zastawnik, również trafiając po raz trzeci w tym spotkaniu do siatki.
Kiedy chorzowianie nie mogli tam do polskiej roli.
Zaangażowany zespół w stu procentach, wiadomo, początek nerwowy. Wiadomo, my gramy o medal, Piast praktycznie nie gra o nic, gdzieś tam się im trochę luźniej grało.
Co czuję? Szczęście, ulgę i spełnienie w jakimś stopniu marzeń.